Dzień dobry. Ja wiem, że Wam się wydaje, że niedawno był odcinek, ale ja tego nie robiłam ze trzy miesiące, bo dwa poprzednie były nagrane w wakacje. Więc y, dziwnie się trochę czuję, ale nieważne. Jest kawa, y, jestem przygotowana, zaczynamy. Czy kogoś to obchodzi? Nie. To po co gadasz? Nie wiem. Dzisiaj o najgorszym z najgorszych, czyli styl unikający. I oczywiście to jest nieśmieszny żart, ale coś w tym jest, że to unikający jest w mediach przedstawiany jako ten winny wszystkiemu, co złe. Ja sama, jak się zainteresowałam teorią przywiązania, uznałam, że jestem lękowa, a z unikającego zrobiłam sobie potworka, bo tak mi było łatwiej zrzucić winę na innych, obviously. I jak się okazało, że jestem jednak unikająco lękowa, czyli unikająca u podstawy, to się autentycznie zmartwiłam. Ale dzisiaj nie o zdezorganizowanych, tylko o stricte unikających, z angielskiego dismissive avoidant. Spotkacie się też z nazwami unikająco-unikający albo unikający z dystansem. Żeby trzymać się schematu, krótko o core wound, czyli czego najbardziej obawia się unikający, a potem już zaczniemy od początku, czyli jak powstał Chocapic. Przepraszam, ja nie wiem, skąd te żenujące żarty. Unikający, jak każdy styl pozabezpieczny, boi się odrzucenia, ale u podstawy jego lęków jest jednak strach przed utratą niezależności. Dobrze, to teraz jak wyprodukować unikającego? Otóż podaję. Jakbyście mieli ochotę na unikające dziecko, to proszę bardzo. Unikający często dorastał w stałym i przewidywalnym środowisku. Zapewnione były wszystkie podstawowe potrzeby dziecka, z wyjątkiem wsparcia emocjonalnego, co prowokuje do utworzenia się przekonania, że moje emocje nie są ważne, bo rodzice na nie nie reagują. Dla dziecka emocja jest walutą, wymieniają płacz na ukojenie, strach na ochronę, złość na uczucie sprawiedliwości. I jeśli we wczesnych latach życia nauczyły się, że ich emocje nie załatwią im wsparcia, ukojenia czy ochrony u rodziców, dorastają w przekonaniu, że negatywne emocje należy zdusić w zarodku, bo wyrażenie ich nie przynosi zamierzonego skutku, czyli odpowiedniej reakcji od rodzica, a nawet może powodować odrzucenie. Pozytywne emocje z drugiej strony często są nagradzane uwagą rodziców, więc te wolno przeżywać. Aż się chce wyciągnąć wniosek, że unikające dzieci produkują, cudzysłów tutaj robię, unikający rodzice, ale jak się okazuje, niekoniecznie tak jest. Może być też tak, że rodzic jest lękowy i na świadomym lub częściej nieświadomym poziomie decyduje, że musi odciąć się od emocji dziecka, bo jego, rodzica, emocje są ważniejsze, a również niezaopiekowane. Co charakteryzuje unikającego? Dismissive Avoidant Attachment Style nauczył się, że rozmowa o emocjach, trudnościach czy barierach wiąże się z odrzuceniem, dlatego w dorosłym życiu często na podświadomym poziomie decyduje, że nie będzie rozmawiać o problemach czy oczekiwaniach w związku, a żeby emocje go nie zjadły od środka, nauczył się mechanizmu obronnego, czyli zduszenia lub wyparcia emocji. Dlatego o unikających mówi się czasem, że mają innych gdzieś, że dużo szybciej radzą sobie po rozstaniu, że często w ogóle nie przeżywają żadnych kłótni, potrafią na przykład pójść spać, podczas gdy lękowy każdą kłótnię przeżywa, rozkłada na czynniki pierwsze i analizuje godzinami, a nawet dniami.
Unikającym wydaje się też, że cały świat kręci się wokół nich i wynika to bezpośrednio z tego właśnie, że ich emocje nie były uznawane za ważne w dzieciństwie. Każde dziecko dorasta w przekonaniu, że jest pępkiem świata, ale to dzieci unikające nie wyrastają z tego, bo w momencie, kiedy potrzebowali dorosłego człowieka, który wyjaśni im, że na przykład ich złość na poczucie niesprawiedliwości była nieadekwatna, ich rodzice unikali trudnej rozmowy. Dlatego unikający mają przeświadczenie, że wszystko jest zależne od nich, a świat zewnętrzny nie wpływa na nich, a już na pewno nie może im pomóc, muszą poradzić sobie sami. I właśnie, unikający są niesamowicie samodzielni. Jeżeli w życiu napotkają przeszkody, nie poproszą o pomoc. Stracą dużo czasu i energii na to, żeby poradzić sobie samemu, bo nie chcą być niczyim problemem. Trzeba tutaj pamiętać, że to nawet nie jest ich świadomy tok myślenia, tak są po prostu zaprogramowani. Dlatego osoby, które jawnie proszą o pomoc lub przedstawiają swoje potrzeby, mogą powodować u unikających dyskomfort, a nawet niechęć. Poza tym unikający uważa też za przejaw miłości fakt, że nie obarcza innych swoimi problemami. Unikający są też bardzo logiczni i skupieni na rozwiązywaniu problemu. Nie pozwalają sobie poczuć emocji, od razu szukają wyjścia z sytuacji, rozwiązania. Dlatego często wydaje im się, że są bezpiecznie przywiązani, bo przecież potrafią wysłuchać i pomóc komuś w problemie. Lepiej radzą sobie z wypełnianiem praktycznych potrzeb swojego partnera niż emocjonalnych. Dlatego często ich językiem miłości są przysługi. Act of service. Związki też się mają unikającym opłacać, tutaj robię cudzysłów, to znaczy, że potencjalny partner ma pasować do ich stylu życia. To, że najczęściej unikający parują się z lękowymi, jest tematem na oddzielny odcinek, ale ponieważ tak właśnie jest, to związek często kojarzy się unikającemu ze stresem i presją. Zanim logicznie przemyślą wszystkie za i przeciw, lękowy oczekuje już jakichś wyznań i konkretów. No presja. Unikający zna siebie i swoje potrzeby na poziomie poznawczym, ale spontaniczne emocje są dla niego trudne do nazwania i sprecyzowania. Dlatego naciskany przez lękowego często mówi to, co ta druga osoba chce usłyszeć, bo nie potrafi nazwać albo jeszcze sam nie wie, co czuje. A presja jest tak duża, że chce zrzucić z siebie to uczucie, więc mówi cokolwiek. Niezależnie od tego, czy unikający jest aktualnie w relacji, czy nie, każdą życiową decyzję chcą podejmować sami, czyli często mentalnie czują się singlami. Najbardziej ufają sobie i swoim osądom. Łatwiej im też pozwolić drugiej połówce spełniać swoje zachcianki niż potrzeby. Chcą być pewni, że za potrzeby są odpowiedzialni sami, przy czym unikający nie uznają bliskości emocjonalnej za potrzebę. I mam tu na myśli nie tylko związki, ale też przyjaźnie. Kończąc związek czy tracąc przyjaciela, unikający poczuje smutek, ale nie wali się jego świat. Co jest raczej zdrową reakcją. Bezpieczni też tak chyba robią. Różnica polega pewnie na tym, że unikający wyprze te emocje, a bezpieczny je przeżyje i przepracuje. Natomiast potrzeby związane z przetrwaniem, głównie finansowym, są dla unikającego kluczowe i te musi spełniać sam. To dlatego, że myśli o sobie lepiej niż o innych. Positive view of yourself, negative of others. Lękowi mają na odwrót.
To pewnie poniekąd wynika z tego, że nadal mają się za pępek świata. W sensie, że unikający. W trakcie kłótni unikający mają tendencję do wycofania się i przepracowania swoich emocji samodzielnie. Nie dopuszczą do siebie myśli, że omówienie problemu i pozwolenie drugiej osobie na naprawę sytuacji jest w ogóle opcją. I nawet jak w trakcie spokoju ich lękowy partner prosi o to, żeby się przed nimi otworzył, unikający na poziomie poznawczym uzna to za dobry pomysł i obieca, że przy następnym trudnym momencie zwróci się o pomoc. Ale potem, kiedy krzywda się faktycznie dzieje, unikający ma bardzo silny, wręcz przytłaczający instynkt, żeby się wycofać i przepracować to samemu. Unikający napotykają trudności w mieszkaniu z drugą osobą, bo bardzo cenią sobie swoją przestrzeń i czas. Często mają ustalony schemat dnia i nie lubią go zaburzać. Wynika to oczywiście z tego, że ta rutyna jest ich sposobem regulowania swoich emocji. A jak mają się regulować, skoro ich plan dnia jest zależny od drugiej osoby? Tutaj rozwiązanie jest akurat proste i często używane. Przestrzeń w domu tylko dla unikającego. Dobrze, jak każdy ma swój pokój i tyle. Smutne, co? Jak się ich rozłoży na części pierwsze, to aż ma się ochotę przytulić takiego unikacza. Bo jak z każdym pozabezpiecznym stylem przywiązania, to nie ich wina, że tacy są, ale ich obowiązek, żeby teraz nad tym pracować. A więc pracujmy nad sobą. Pa! Jak już jestem taka tradycyjna, to niech będą bloopersy po napisach. Czy kogoś irytuje to, że ja mówię po napisach, a tutaj nie ma żadnych napisów? Sorry. Co prowokuje do utworzenia się przekonania, nie, w ogóle jakoś źle. Powód pierwszy, yy, unikający... Czy ja mam w ogóle powód drugi? Nie mam. A jak mają się regulować? A jak mają się regulować, skoro ich plan dnia jest zależny od drugiej strony? Od... A jak mają się regulować, skoro... Oh!